Naszego podcastu Każdy z Każdym posłuchasz tylko w aplikacji Empik Go.
Kiedy kibice reprezentacji Anglii bulwersują się, że do szerokiej kadry został powołany Danny Welbeck, równolegle z działaniami Garetha Southgate'a trwają działania angielskiej policji. Cóż takiego one mają sprawić? Ano mianowicie to, że jak najmniejsza liczba obywateli Wielkiej Brytanii zostanie aresztowana w Katarze. Na początek uznano, że najlepszą metodą, by kibice reprezentacji Anglii nie rozrabiali w Katarze, jest części z nich tam po prostu nie wysłać. Home Office i policja dogadały się i stworzyły taką listę blisko 1500 osób z Walii i Anglii, które po prostu do Kataru nie zostaną nie tyle wpuszczone, a nawet nie wypuszczone. W tym jakże doborowym towarzystwie znaleźli się wszyscy ci osobnicy, którzy w przeszłości pokazali choćby niewielkie znamiona przemocy i wulgarności. Ci, którzy polecą do Kataru, muszą mieć świadomość, jak surowe prawo tam obowiązuje i przyznam szczerze, że mając w głowie różnego rodzaju obrazki związane z kibicami reprezentacji Anglii z przeszłości, z wielkich turniejów, trudno jest mi sobie wyobrazić ich pobyt w Katarze. Aż strach w dzisiejszych czasach wypowiedzieć takie zdanie, ale oblewanie turystów piwem z jednego z mostków w Amsterdamie to może być najmniejszy rodzaj wykroczenia i najmniejsze zmartwienie, jakie czeka brytyjską policję w związku z pracą z angielskimi kibicami, oczywiście tymi, którzy do Kataru polecą. No bo wystarczy, że człowiek pomyśli sobie o tych wszystkich bójkach z różnymi nacjami, Niemcami, Szkotami i kogo tam w ogóle chcecie, to sobie możecie podstawić w poprzednich latach i od razu włosy stają na głowie dęba. Dlatego władze policji w Wielkiej Brytanii wpadły na genialny pomysł. Patokibicami, którzy jakimś cudem dostaną się do Kataru, zajmie się specjalna grupa oficerów. Będą oni nosić nazwę Peacekeepers, czyli takich ludzi, którzy mają odpowiadać za pokój w tych strefach, w których pojawią się angielscy fani i mają im uświadamiać różne rzeczy i uchronić ich przed tym, co może okazać się nieuchronne, czyli bardzo nieprzyjemną wizytą w areszcie.
Przyznam szczerze, że kiedy o tym czytałem, to przecierałem oczy ze zdumienia, bo brzmi to naprawdę zabawnie. Posłuchajcie zresztą sami. Po raz pierwszy w historii Mistrzostw Świata Wielka Brytania wysyła kontyngent. Uwaga, kontyngent to jest bardzo poważne słowo, to brzmi jak cała armia. Tutaj szybka zagadka. A. 2000, B. 500, C. 15 oficerów. No, szybciutko, proszę zaznaczyć. Czy to jest Twoja ostateczna odpowiedź? Brawo! No wiadomo, że 15. 15 oficerów będzie zajmować się około 7 tysiącami kibiców z Walii i Anglii, bo tylu leci. 20 tysięcy jeszcze mieszka na miejscu. Pół biedy jak mieszkają już w więzieniach, bo wcześniej nie zapoznali się z miejscowymi obyczajami, bo nimi nie musimy się zajmować, no ale ta większość pewnie wie, jakie prawo obowiązuje, a ono jest dość surowe. Zatem tych 15 gości ma, czytam dalej, pomóc fanom uniknąć konfrontacji z siłami bezpieczeństwa, czyli także z policjantami, między innymi z Pakistanu i Turcji, bo oni na mundialu mają pomagać miejscowym Katarczykom w tym, żeby był zachowany porządek, żeby przestrzegać prawa i mają to egzekwować na bieżąco. Szczerze mówiąc, czarno to widzę trochę, bo mam przed oczami obrazki to związane nie z kibicami nawet reprezentacji Anglii, bo w mojej głowie gdzieś tam się odpalają stare mecze na Stadionie Śląskim i fruwające ławki, a tam też dużo kibiców polskich między sobą się biło, żebyśmy nie byli aż tacy święci. Ale tych obywateli, którzy dokonywali samolotowych takich najazdów na polskie miasta, między innymi Kraków i na Starówce wiadomo co robili. Na przykład pokazywali turystom gołe tyłki po 200 wypitych browarach, uznawali, że to jest w ogóle świetna zabawa. No a wieczorem wiadomo, obowiązkowy punkt programu, rozkład jazdy obowiązkowej, czyli klub, pośrodku którego stoi metalowa rura. No i ta właśnie piętnastka oficerów, piętnastka wybrańców narodu, 15 wspaniałych funkcjonariuszy ma sprawić w Katarze, że ci najlepsi z najgorszych, którzy już wjadą jednak do Kataru, wjadą tam po to, na pewno nie po to, po co myśleli, że wjeżdżają.
Przepraszam bardzo państwa, czy państwo na jeden numerek? A żona mówi, nie no, przepraszam, ale my na placki ziemniaczane.
Przypomnę tylko raz jeszcze, że przestępstwami są na przykład spożywanie alkoholu poza strefami kibica albo przeklinanie. Już sobie wyobrażam tabuny angielskich kibiców, które nie przeklinają. Ciekawe, czy przeklinanie w języku angielskim też jest brane pod uwagę, czy tylko w miejscowym języku. Ciężko powiedzieć, do tego się akurat nie dokopałem. Natomiast trzeba przyznać, że więzienia raczej nie będą tak wygodne jak na przykład w Szwajcarii, więc trzeba uważać na każdym kroku. No ale spokojnie, jest 15 oficerów, oni na pewno zadbają o to, żeby <laughs> wszystko było w porządku. Łatwiej przychodzi do mnie wyobrażenie o tym, że reprezentacja Polski zdobywa Puchar Świata, niż to, że angielscy kibice będą sobie spokojnie siedzieć, pić herbatę i wspominać, jak to było za panowania królowej Elżbiety. Już widzę Jak w środku bójki z jakąś inną nacją angielskich kibiców podchodzi jeden z tych 15 oficerów i mówi, tu sobie nawet zapisałem to: nie, na pamięć królowej porzućcie nieczyste zamiary. A oni mówią, a nie, jak tak, to spoko. Czytam dalej, uwaga. Rolą oficerów wspierających ma być tak zwana, no i od razu mi się humor poprawił, uśmiechnięta twarz, która wytłumaczy, przemówi fanom do rozsądku, zanim zaczną się kłopoty, mówi jeden z policjantów. I dodaje, spodziewamy się, że większość fanów to prawdziwi kibice, którzy chcą po prostu odczuwać przyjemność z oglądania meczu. Wiadomo. Naturalnie nie zamierzamy być policją moralizującą. Będziemy tam po prostu po to, by powiedzieć: uspokój się. Słyszysz, człowieku? Uspokój się do każdego fana, który zacznie ściągać na siebie za dużo uwagi. Ja policzę to szybko na kalkulatorze, bo niestety nie udało mi się skończyć matfizu. Zatrzymałem się na trzeciej klasie. Potem się dostałem na Politechnikę, ale tam cały czas ściągałem, więc kompletnie nic nie pamiętam już z tego. Żadnej delty bym nie policzył, cosinus, sinus, tangens, cotangens. Wiem, że są tylko takie nazwy, ale zaraz wam powiem. 7000 podziel na 15 równa się 466,66. Same szóstki wychodzą po przecinku. Już widzę, że tu jest dużo diabelskich symboli. <laughs> Życzę powodzenia w uspokajaniu 15 gości na 7000 kibiców, a pewnie nawet i więcej, bo jak znam życie, to 7000 to są tylko takie szacunki. Wyobrażam sobie taką scenę, że jest ten oficer w domu gdzieś tam w Leeds albo w Manchesterze, albo w innym Brighton i się pakuje i żona do niego mówi, tak wysyłają cię do tego Kataru, ale to super będziesz miał. A czym się będziesz zajmował? Będę się zajmował grupą blisko 500 dorosłych facetów, w większości facetów, którzy pewnie będą pijani, jakoś sobie poradzą z tym, żeby pić. Nawet w kraju, w którym nie można pić. I będę im mówił, żeby nie przeklinali i żeby się <laughs> uspokoili.
Wiecie, że popełniacie przestępstwo? Jasne. Rozumiem.
Mam zupełnie inny pomysł i aż żałuję, że angielska policja się do mnie nie zwróciła, bo mam tutaj gotowe rozwiązanie. Po pierwsze, nie tylko wysłałbym tych 1500 osób, których tam nie wysyłają, ale dodatkowo zupełnie przeciwnie postąpiłbym z policjantami. Nie wysłałbym tam policjantów. A całą operację nazwałbym dieta pudełkowa, czyli odchudzanie Wielkiej Brytanii z idiotów. Czas przejść do tego, co lubicie najbardziej, czyli wątków jednak sportowych. Zostawiamy już kibiców reprezentacji, jak niech sobie tam lecą do tego Kataru, a jak nie chcą, to niech nie lecą. Życzę powodzenia oczywiście nieustannie brytyjskiej policji. 15 funkcjonariuszy, chylę przed Wami czoła, ale skupimy się na tym, co się dzieje w Premier League.
Bo oto odpaliło się Newcastle United i to odpaliło się naprawdę na grubo, co sprawia, że rzesze takich niedowiarków, jak między innymi ja, muszą troszeczkę zweryfikować swoje poglądy na ten zespół w obecnym sezonie ligowym. No właśnie, czy aby na pewno muszą? Te prognozy leciały mniej więcej tak. Newcastle United w Lidze Mistrzów? No chyba jeszcze niekoniecznie, no chyba nie ten sezon. Tak troszeczkę jakby to Newcastle nas zaczęło uwierać, że ono się pojawiło. No wiadomo, jak się w okolicy wprowadza bogaty sąsiad i ma 4 samochody, wszystkie droższe od naszego, wybudował sobie chatę droższą od naszej, to trochę nas to kole w oczy, ale w tym przypadku jednak mówimy o czymś zupełnie innym. Patrzę na tabelę, nie chcę wyjść inaczej. Newcastle United jest na 4. miejscu. Teraz sezon zbliża się do krytycznego momentu. Pewne rzeczy zostaną ułożone przed mundialem, a po mundialu rozgrywki Premier League wejdą w taką kluczową fazę, wyjadą na ostatnią prostą. Jeśli Newcastle United po mundialu wciąż będzie na 4. miejscu, będziemy musieli ten zespół realnie brać pod uwagę w tej klasyfikacji top 4 na koniec sezonu. To nie jest wcale taka nowość. 10 lat temu, ponad 10 lat temu, w 2012 roku było nawet lepiej. Po 35 kolejkach Newcastle United było na 4. miejscu. Menedżerem zespołu był wtedy Alan Pardew. Nie udało się skończyć w top 4. Ostatecznie drużyna z St. James's Park była piąta, ale wtedy wydawało się, że zaczyna powstawać coś nowego, coś lepszego, coś takiego, co na długie lata wprowadzi Newcastle do mainstreamu i pozwoli wreszcie temu klubowi być czymś więcej niż tylko nadzieją na lepsze jutro. Podpisano nawet hiperdługi kontrakt z Alanem Pardew na kilka lat, na 7, o ile dobrze pamiętam, i uznano, że to jest ten menedżer, który wprowadzi Newcastle na głębokie wody. Życie jednak zweryfikowało plany i te ostatnie lata to były głównie zmagania trybun z Mike'em Ashleyem, czyli właścicielem klubu, który nie był lubiany przez kibiców, który miał bardzo duże problemy z odnalezieniem się w tym miejscu i w zasadzie czekano tylko na to, aż on pożegna się z Newcastle, co oczywiście nastąpiło, kiedy Saudyjczycy kupili klub z północy Anglii. Dziś pod wodzą bardzo ambitnego i wciąż młodego, bardzo zdolnego menedżera, jakim jest Eddie Howe, Newcastle w ciągu roku wspięło się z ostatniej pozycji w Premier League do czołowej czwórki. To jest taki progres, którego nie wypada nam tutaj nie pochwalić i nie zauważyć. Dlatego dzisiaj chciałem Wam poopowiadać troszeczkę o drużynie, jaką buduje Eddie Howe. To z pewnością jeszcze nie jest koniec przebudowy, to z pewnością nie jest koniec ambicji. Ci piłkarze są bardzo głodni.
Eddie Howe stworzył ciekawy zespół. Jest tutaj bramkarz, którego już chwaliłem dwa odcinki wstecz, czyli Nick Pope. Jest Miguel Almiron, który ostatnio znajduje się w wybornej formie. Jest Callum Wilson, którego Eddie Howe zna dobrze z Bournemouth i kiedy tylko jest zdrowy, jest jednym z najlepszych napastników w Premier League. Jest Bruno Guimaraes, który świetnie czuje się na St. James's Park, a wiemy, że naprawdę duże kluby zabiegały o tego zawodnika i wciąż zabiegają. Jest wreszcie odmieniony Joelinton. To już nie jest drużyna dwóch czy trzech piłkarzy. To jest bardzo wyrównany skład, bardzo świadomy tego, co chce osiągnąć. Taki skład, który teraz jest niesiony na fali kolejnych zwycięstw. Starsi kibice Magpies bez wątpienia odwijają sobie lata 90. i to, co pamiętają z tamtego okresu, czyli drużynę zbudowaną przez Kevina Keegana. Drużynę, która z angielskiego zwała się The Entertainers, a po polsku można by to określić mianem zabawiacze. Dlaczego? Dlatego, że grała ultraofensywny, przemiły dla oka futbol, wygrywała mecze zazwyczaj bardzo wysoko albo mecze, w których padało mnóstwo bramek i w zasadzie do dziś uchodzi za zespół grający najbardziej atrakcyjny futbol z możliwych, który jednocześnie nie zdobył Mistrzostwa Anglii. Tak się wtedy losy zabawiaczy ułożyły, że po ten tytuł ostatecznie nie sięgnęli. Natomiast to był taki klub, to była taka drużyna, na którą z zazdrością patrzyli kibice innych drużyn, innych klubów i można było odnieść wrażenie, że wręcz podkochują się w tym stylu, bo chcieli oglądać swoje zespoły prezentujące właśnie taki futbol, jaki miał do zaoferowania Kevin Keegan. Przypomnę tylko, że Keegan został zatrudniony w momencie, kiedy drużyna wisiała na kilku włoskach. Po pierwsze, klub był na skraju bankructwa. Po drugie, groził im spadek na trzeci poziom rozgrywek, co wcześniej nigdy nie zdarzyło się Srokom. Po czwarte, piłkarze byli zdemotywowani, kibicom nie chciało się już na to wszystko patrzeć. No i przyszedł Keegan. Keegan uratował zespół przed degradacją, a w następnym sezonie ruszył śmiało do przodu. To był nieprawdopodobny sezon na zapleczu elity, po którym oni awansowali do Premier League, kończąc tamten sezon wygraną z Leicester City 7-1 i naprawdę w imponującym stylu to osiągnęli. Wydawało się, że nie będą tego już w stanie przełożyć na warunki Premier League, ale nic bardziej mylnego. To im się właśnie udało i wtedy zyskali ten status kultowej drużyny, którą kochali wszyscy, między innymi z Dawidem Ginolą w składzie. Moja koszulka dzisiaj też nie jest przypadkowa, mój strój nie jest przypadkowy. Alan Shearer na plecach. Myślę, że to było takie Newcastle, które rozkochało w sobie nie tylko Anglię, ale także i całą Europę. Ta sława wykroczyła daleko poza granice Wielkiej Brytanii. Kiedy szejkowie przejęli obecne Newcastle, od razu pojawiło się sporo złej krwi.
No, bo wiadomo, sport washing to było hasło takie, które gdzieś tam w trendach krążyło najczęściej, a poza tym patrzono na ten klub w taki sposób, że pewnie zatrudni sobie zaraz jakiegoś trenera ze światowego topu, ściągnie najlepszych piłkarzy, będzie kupował kogo popadnie, wręcz na wagę zawodników i będzie w ten sposób próbował jak najszybciej dostać się do Ligi Mistrzów i zdobyć Mistrzostwo Anglii. Ale okazało się, że właściciele Newcastle mają zupełnie inny plan. Z całą pewnością nie dowiemy się tego, czy Eddie Howe był taką rozsądną opcją na to, by utrzymać Sroki w Premier League, a później jednak właściciele poszukają lepszego menedżera, menedżera z większym doświadczeniem, czy jednak Eddie Howe od samego początku był przewidziany jako ten, który zbuduje potęgę. W każdym razie na pewno dostał gigantyczne wsparcie zimą, jeśli chodzi o pozyskanych piłkarzy, o transfery. Niewiele klubów w Anglii mogło na to liczyć, bo zazwyczaj to zimowe okno transferowe to jest taka flauta, to jest taki duży spokój, a Newcastle naprawdę się uzbroiło i wydało najwięcej pieniędzy spośród wszystkich klubów Premier League, ale te pieniądze zainwestowało bardzo mądrze. Nie było zatem ściągania menedżera z topu formatu, nie wiem, Jose Mourinho. Przyszedł Eddie Howe, człowiek, który miał już pewnego rodzaju doświadczenie na poziomie Premier League, ale wciąż był młody i głodny wygrywania. Nie było ściągania zblazowanych gwiazdeczek. Raczej powiedziano Howe'owi, dostaniesz piłkarzy na te pozycje, na które potrzebujesz, byśmy się wzmocnili i na pewno utrzymali w Premier League, ale oprócz tego popracuj z tymi, którzy już tutaj są. Na przykład z takim wspomnianym przeze mnie wcześniej Almironem, który ostatnio ma najlepszy czas w swojej karierze. Howe postawił zatem na solidność i faktycznie na odbudowanie miejscowych gwiazd, a bramka Almirona zdobyta w niedawnym meczu przeciwko Aston Villa jest tego żywym dowodem. Odwińcie sobie tego gola gdzieś w YouTubie i popatrzcie na reakcję ławki rezerwowych, jak koledzy cieszą się i jak jednocześnie nie dowierzają, że Almiron zrobił coś tak spektakularnego. Newcastle United to już nie jest drużyna, w której szukamy jednego czy dwóch piłkarzy nadających się do grania o poważne cele. Newcastle United to jest drużyna, w której po każdym meczu szukamy tak naprawdę zawodnika tego meczu, bohatera, bo tych bohaterów jest zazwyczaj kilku i myślę, że to jest największy sukces Eddiego Howe'a. Howe sprawił, że to wszystko uśredniło się, ale na bardzo wysokim poziomie. To znaczy ci najsłabsi, najsłabsze ogniwa dociągnęły swoją dyspozycją do tych najlepszych, a ci najlepsi też wykonali krok do przodu. Piłkarze, którzy przyszli do klubu, pokazali tym miejscowym, tym, których zastali w szatni: panowie, możemy grać lepiej, dzięki nam, jesteśmy waszą konkurencją, ale też jesteśmy gośćmi, którzy pomogą wam ten wózek popchnąć w zupełnie inne rejony. No i popchnęli na razie do czwartego miejsca. Nie jest przypadkiem, że Newcastle United w tym roku kalendarzowym zdobyło 62 punkty, aż 62 punkty, bo ta łączna liczba punktów w 2022 daje Newcastle miejsce w pierwszej piątce Premier League. I przy tym fragmencie chciałbym się na chwilę zatrzymać. W pierwszej piątce.
Czyli jeszcze do tego czwartego miejsca trochę brakuje. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pomiędzy czwartym a piątym miejscem różnica jest dość spora. Bywa dość spora. Przekonaliśmy się o tym w Premier League bardzo wiele razy. O tym jednak za chwilkę, bo chciałem jeszcze pochwalić zespół Eddiego Howe'a. Za co go chwalimy w tym sezonie? Mam tutaj dość długą listę tych rzeczy. Przede wszystkim za różnorodność. A to dlatego, że zarówno w różnorodny sposób Newcastle atakuje bramkę przeciwnika, nauczyło się posiadać piłkę, nauczyło się zakładać pressing, nauczyło się zdobywać bramki po takich atakach kombinowanych, nauczyło się zdobywać bramki po strzałach z dystansu, ma ich całkiem sporo. Nauczyło się fantastycznie bronić, bo rok temu to była jedna z najgorszych defensyw w Premier League, dzisiaj jest jedną z najlepszych. No i wreszcie nauczyło się tego, że każdy w dowolnym momencie, w dowolnej kolejce i w dowolnym meczu może zostać bohaterem, bo liczba tych strzelców bramek, tych zdobywców bramek w ekipie Eddiego Howe'a jest obok Chelsea największa w Premier League. Czy Sroki awansują do Ligi Mistrzów już w tym sezonie? No muszę nieuchronnie zmierzać do odpowiedzi na to pytanie, choćbym nie wiem, jak się starał migać. Powiem tak, swojej prognozy nie zmieniam. Uważam, że miejsca 5-6 będą bardzo dobre. Natomiast dzisiaj, będąc w takiej pozycji, gdzieś z tyłu głowy Eddiego Howe'a musi taka myśl zakiełkować, no bo przecież mamy czwórkę, potrafimy grać z tymi mocnymi klubami, chociaż różnie to wyglądało w ostatnich latach. Od grudnia 2021 roku Newcastle United przegrało tylko 8 meczów w Premier League. 7 tych porażek to były porażki z zespołami, które poprzedni sezon skończyły w top 4. Widać zatem, że ten element jest jeszcze do przepracowania. Czy skończą w czwórce? To będzie zależało od paru czynników. Na pewno od tego, jak przedstawiciele, piłkarze topowych klubów, w jakiej kondycji, w jakim stanie wrócą z mundialu, to po pierwsze. Po drugie, od szczęścia, bo ono jest zawsze potrzebne w piłce. Po trzecie, od tego, czy mentalnie piłkarze Eddiego Howe'a udźwigną taką rywalizację o top 4, bo to jest zarówno dla nich, jak i dla samego Eddiego Howe'a zupełnie nowa sytuacja, w której jeszcze się nie znaleźli. No przecież taki Nick Pope niedawno spadł z Burnley, Callum Wilson w Bournemouth grał o to, żeby utrzymać się głównie w Premier League. Także to są zupełnie, zupełnie inne zawody. No i jeszcze jeden kluczowy czynnik, który moim zdaniem tutaj zadziała. Jak topowe kluby w Anglii rywalizujące bezpośrednio z Newcastle United o to, by zmieścić się w końcówce sezonu w top 4, a ta rywalizacja jest niesamowita, będą spisywały się w Lidze Mistrzów i jak daleko tam zajdą. Newcastle United to na pewno jest drużyna, która obecnie znajduje się na fali, która jest świetnie zbudowana mentalnie, ale wciąż uważam, że Eddie Howe Nie ma jeszcze takiego doświadczenia menedżerskiego, by poprowadzić w obecnym sezonie ten zespół do top 4. Oczywiście nie ma doświadczenia na poziomie Pepa Guardioli, Antonio Conte czy Jurgena Kloppa. Nie możemy go jeszcze zestawiać z tymi menedżerami, ale na pewno jest w stanie rywalizować z kimś takim jak Graham Potter czy Mikel Arteta. Myślę, że oni są w tym samym, że tak to brzydko ujmę, worku menedżerów w Premier League. Mówiłem o tym wcześniej, że czym innym jest być blisko czwórki, a czym innym jest być w czwórce. Bardzo boleśnie i dobitnie przekonali się o tym w ostatnich latach kibice Leicester City. Przypominam, że Lisy pod wodzą Brendana Rodgersa, dzisiaj to jest zupełnie inna historia, ale były dwa sezony, kiedy oni właściwie tylko na własne życzenie wypadli z top 4 w końcówce sezonu. Przekonali się o tym w ostatnich dwóch latach kibice West Hamu United, który też ostrzył sobie zęby, też miał apetyt na to, żeby zagrać w Champions League, a jednak to się nie udało. Różnica pomiędzy tym, by być na koniec sezonu w czwórce, to nie jest czasami tylko różnica jednego czy dwóch punktów. To jest różnica, która zawiera się tutaj, w głowie piłkarzy i w głowie menedżera. Wszyscy oczywiście i tak będą powtarzać wyświechtany frazes, że Newcastle United to są miliarderzy, że mogą sobie kupić sukces. Niedawno Jurgen Klopp powiedział takie zdanie, że Liverpool nie jest w stanie rywalizować z tego typu zespołami, na co Eddie Howe odparł: w porządku, pieniądze w piłce są ważne, ale one nie dadzą Ci wszystkiego, one nie zagwarantują Ci trofeów. To dobór odpowiednich ludzi, właściwych ludzi na właściwe pozycje. Czasami dobór dość nieoczywisty. To zbudowanie team spiritu, to zbudowanie takiego zespołu, który uwierzy w to, że może wygrywać mecze, jest rzeczą absolutnie kluczową w futbolu i muszę przyznać, że stoję tutaj po stronie Eddiego Howe'a. No bo przecież na transfery w Anglii wydają pieniądze wszyscy. Takie Wolverhampton, które ma nieprawdopodobne problemy w bieżącej kampanii Premier League, w tym letnim oknie transferowym, przed sezonem, wydało na zakup nowych piłkarzy więcej niż Newcastle United. Paradoks polega na tym, że Sroki wydały na transfery ponad 120 milionów funtów, z czego połowę na jednego zawodnika, Aleksandra Isaka, który nie ma wpływu na te ostatnie zwycięstwa, bo po prostu jest kontuzjowany. Szef Chelsea, Todd Boehly, który zasłynął z powiedzenia kilku co najmniej dziwnych rzeczy, powiedział też jedną bardzo rozsądną rzecz, a mianowicie to, że od kiedy Saudyjczycy pojawili się ze swoimi pieniędzmi w Newcastle United, to już nie mamy do czynienia z Big Six, tylko mamy do czynienia z Big Seven. Uważam jednak, że samo bycie w Big Seven to nie jest coś, co w najbliższych latach będzie interesowało właścicieli Eddiego Howe'a i piłkarzy Newcastle United. Myślę, że jesteśmy świadkami narodzin wielkiej potęgi. Zachęcamy do skorzystania z oferty specjalnej tylko dla widzów kanału sportowego Canal Plus Online. 20 zł miesięcznie przez pierwsze 3 miesiące. Będziecie tam mogli obejrzeć m.in. wybrane mecze Premier League, a szczegóły w linku.
Naszego podcastu Każdy z każdym posłuchasz tylko w aplikacji Empik Go.